Cześć! To jest kolejny odcinek na kanale Digital Heaven. Mam na imię Wolo i dzisiaj pogadamy z Wami o tym, jak można zarabiać na Instagramie. Bardzo dużo ludzi myślą, że na Instagramie zarabiają tylko topowe blogerzy, ale to jest zupełnie nie tak, to jest nieprawda i dzisiaj w ciągu dwóch minut opowiem Wam o tym, jak każdy z Was może zarabiać na Instagramie, nawet nie mając doświadczenia. Ale przed tym, jak to zrobię, poproszę Was, żeby zaobserwowaliście ten kanał, włączajcie powiadomienie, aby zawsze mieć dostęp do nowych wideo. Pierwszy zawód, na którym można zarabiać, to jest S M M Expert. To jest najbardziej popularny zawód na Instagramie, jeżeli chodzi o zarabianie typowo dla, jako wykonywanie usługi. Bo S M M Expert bierze na przykład profil firmowy i prowadzi go zamiast nich, bo umie na przykład zaangażować followersów, zna się na tym, jak poprowadzić te social media, aby otrzymać nowych potencjalnych klientów. I taka osoba może zarabiać gdzieś około trzech do czterech tysięcy złotych za miesiąc, mając około czterech do pięciu klientów, pięć sześć gdzieś na starcie i wyżej, bo S M M Expert dobry zarabia o wiele więcej niż i tysiące, dwa tysiące, trzy tysiące złotych z jednego klienta. Drugi sposób zarobku to jest Content Maker. To jest idealny sposób zarobku, który pasuje dla fotografów, dla videomakerów, dla już działających blogerów, które potrafią zrobić bardzo fajne zdjęcia i te zdjęcia nadać po prostu dla swojego klienta. Bo teraz na Instagramie działają bardzo dużo biznesów, które nie mają e, osoby do robienia zdjęć i które po prostu sami też nie potrafią zrobić e, zdjęcia fajnej jakości, dlatego potrzebują eksperta, który by im to zrobił. I właśnie taki content maker też może zarabiać od czterystu, od trzystu, czterystu do pięciuset, sześciuset, nawet czasami osiemset złotych z jednego klienta, robiąc mu taką sesję zdjęciową raz na miesiąc. To też jest bardzo fajna opcja dla właścicieli biznesów. Trzeci typ zarobku to jest copywriter. To jest trochę podobny zawód do content makera, ale jeżeli content maker robi część wizualną, to znaczy zdjęcie, wideo, stories i tak dalej, to copywriter robi część tekstową. W sensie dobry copywriter pisze teksty tematyczne, sprzedażowe, które potrafią po prostu pokazać najlepsze cechy produktu, tak aby potencjalny klient chciał ten produkt kupić. Dlatego firmy zatrudniają profesjonalnych copywriterów, aby takie osoby pisały dla nich posty, pisały dla nich teksty na strony internetowe, w reklamy, aby ten tekst maksymalnie angażował tego followersa. Taki dobry copywriter też może zarabiać no, dobre pieniądze, naprawdę. Jeden copywriter może zarabiać za jeden taki tekst około trzydzieści czterdzieści złotych czasami. Zależy od, oczywiście od tego, jaki jest duży ten tekst, ale z jednego klienta e, taki copywriter może zarabiać też około czterysta pięćset złotych na miesiąc i wyżej. Sposób zarobku numer cztery to jest ekspert z reklam. Jeżeli istnieje jakiś biznes na Instagramie, na Facebooku, w ogóle w internecie, to wiadomo, że ten biznes musi gdzieś jakoś promować się. I najlepszy sposób pozyskiwać trafik w internecie to jest e, kupować trafik za pomocą reklam. To znaczy istnieje tak zwana reklama targetowana, którą można ustawiać poprzez Instagram, poprzez aplikację lub poprzez Facebook, A D S Manager. I bardzo dużo biznesów, które sprzedają swoje produkty lub swoje usługi na Instagramie, na Facebooku, zawsze potrzebują osoby, która potrafi poprawnie ustawić tą reklamę, dobrać grupy docelowe, zrobić tak, aby ta reklama była bardziej skuteczna. I takie osoby też bardzo dużo zarabiają na Instagramie, bo prowadzą profile firmowe, w sensie ustawiają dla nich reklamy i za e, miesiąc z jednego klienta taka osoba może mieć też od pięciuset, sześciuset do dwa i pół, trzy, nawet cztery tysiące złotych miesięcznie. Więc ekspert z reklam to jest też bardzo fajny sposób zarobku. No i sposób numer pięć to oczywiście, że bloger. E, wiemy, że topowi blogerzy zarabiają naprawdę niesamowite pieniądze. E, pokażę na tym kanale, ile w ogóle można zarabiać na Instagramie, będąc blogerem. Zobaczycie te <laughs> niesamowite liczby, nawet może pomyślicie o tym, żeby założyć własny blog e, i robić to samo. Ale powiem tak, że bloger, który ma powyżej niż pięćdziesiąt tysięcy followersów, już może sprzedawać nieźle reklamy na swoim profilu i zarabiać na tym profilu około dwa i pół tysiąca złotych na miesiąc, mając około czterech reklamodawców, cztery pięć reklamodawców na miesiąc. I to jest też realna liczba, więc, więc na Instagramie może zarabiać każda osoba, ważne tylko mieć smartfon i bardzo chcieć zarabiać na Instagramie, bo to jest mega realna rzecz, z której możecie skorzystać wszyscy już teraz. I nawet nieważne czasami skąd jesteś, ile masz lat lub jakie masz doświadczenie. A jeżeli interesuje Cię temat zarobku na Instagramie, to zrobiłem dla Was naprawdę niesamowity webinar. On jest całkiem darmowy, ale ilość miejsc jest na niego ograniczona. Link do tego webinaru będzie znajdować się w opisie do tego wideo.
Tam opowiadam nie tylko o sposobach zarobku na Instagramie, ale jeszcze o tym, jak w ogóle zacząć to robić i co musicie umieć, aby zacząć zarabiać na Instagramie już teraz. Więc zapraszam Was wszystkich na ten webinar. Do tego otrzymacie też prezent, to jest taki P D F, który stworzyliśmy w Digital Heaven dla Was. Tam też znajduje się ta, ta lista topowych sposobów zarobku, tam ich jest ich trochę więcej niż pięć, więc warto też sobie zobaczyć. I oczywiście napisz w komentarzach, jaki sposób z tych wszystkich, które wymieniłem, dla Ciebie jest najbardziej ciekawy i jak myślisz, na którym da się zarabiać najwięcej. Jeżeli spodobało się to wideo, oczywiście zostaw like, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że już zaobserwowałeś ten kanał, chociaż mówiłem o tym na początku. Do zobaczenia w następnych wideo. Pa, pa!